Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj nietypowo jesteśmy na drugim końcu Polski. Odebraliśmy naszą piątą jednostkę. Właśnie na niej teraz się znajduję. Zaczynamy przeprowadzkę. Oglądajcie do samego końca.
V I P Jacht Solina.
Arek ma urlop, jak się patrzy, to na jachcie. Nie byle co.
No. Tak, wyszedłem trochę z sprawy, bo mnie chwilę nie było w internecie. No, ale jestem z powrotem. Sytuacja jest niesamowita. W tym roku firmę i zarządzanie firmą przejmuje Agata. Ja będę tylko z boku przyglądał się, odpoczywał i podziwiał rozwój naszej firmy. <laughs> Myślisz, że sobie poradzisz chyba, nie?
No, myślę, że tak.
Ja też tak myślę.
Zobaczymy.
Szykujemy sobie tutaj nasz urlop. Ja się czuję jak w sanatorium. Jesteśmy na drugim końcu Polski, także elegancko. Tylko muzyki brakuje, bo zwykle na sanatoriach to dancingi, zabawa i tańce. No ale może jakąś muzykę się włączy, ale trochę później. A tymczasem, kiedy odebraliśmy tą naszą piątą jednostkę jakiś czas temu, bo to już chwilę temu miało miejsce, więc teraz postanowiliśmy po prostu przyjechać na taki wypoczynek, odpoczynek, popływamy troszeczkę, pozwiedzamy, zrelaksujemy się, zregenerujemy swoje zdrowie, tak aby Agata mogła w tym sezonie dać z siebie sto dziesięć procent.
Zawsze daję.
<laughs> Zawsze daje.
Nawet sto dwadzieścia.
Dobra, działamy, składamy, bo nas północ zastanie, jak to się mówi. Agata walczy z telewizorem, bo musi mieć dobranockę, inaczej nie uśnie.
Aha, aha. Wcale nie, bo bardzo rzadko oglądamy telewizję. Walczę, żeby po prostu była, bo musimy przetestować wszystko. Jak wszystko, to i telewizor. No i walczymy, działamy, nadal nie możemy znaleźć zasięgu, choć raz mi się udało, ale chciałam poszerzyć ten zakres <laughs> i tak się stało, że na razie wskakuję na zero. Zobaczymy, co będzie dalej. Będziemy działać, no ale tutaj już wnętrze zrobiło się czyste, podkurzałam, posprzątałam. Jeszcze trochę nam brakuje do pościerania kurzu takiego z okna. Płyn do szyb by się przydał, ale jutro pewnie to zrobimy, bo teraz nie wzięliśmy z samochodu, chyba że się jeszcze przejdziemy. Ale zobaczymy. Na razie to działamy tutaj we wnętrzu. No i zero.
No, Agata, słuchajcie, to kto ją zna, ten wie, że ona po prostu... Ile ci to zajęło? Przyznaj się.
A myślę, że z godzinkę.
O, żeby tylko. Tak półtorej to lekko. Robi, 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 aż zrobi. No i zrobiła.
Dokładnie.
Widzicie tam, widzicie tam z tyłu. <laughs> Wszystko działa. <laughs> No.
A żeby było bardziej wiarygodnie, przełączymy kanały. Proszę.
Działa. O, jest elegancko, tak ma być.
No to będzie wieczór filmowy, coś czuję dzisiaj.
No już dawno nie oglądaliśmy telewizji.
No, to będzie okazja, ale wcześniej przed tą okazją to my musimy porządek z tym wszystkim zrobić. No, to, to jest w ogóle kosmos. No, nieogarnięte nic. No bo ile mogłem, tyle zrobiłem. Tu już tutaj, popatrzcie, o, pozasłaniałem.
No, ja też tutaj yy, w środku trochę porobiłam.
No, robimy, robimy.
<laughs> Ale fajnie, już ścielę naszą pościel. Zaraz zaczynamy pierwszą noc na łódce nowej, na Mazurach. Akurat nie w Bieszczadach, ale myślę, że też będzie wyjątkowo. Może nam się uda wstać na wschód słońca. To by było ciekawe. Co myślisz, Arek?
<laughs> Na pewno. <laughs> Może za tydzień.
No w sumie dlatego, że jest już gdzieś po północy i to tak grubo. Mieliśmy w planach dzisiaj położyć się wcześniej. Nawet się przygotowaliśmy na to, że położymy się wcześniej, bo już o dwudziestej byliśmy tutaj po zakupach, przed sprzątaniem i myśleliśmy, super, dzisiaj wreszcie się wyśpimy, pójdziemy wcześniej spać. No ale jakoś tak znowu coś nie wyszło. No i tak sobie będziemy teraz ścielić łóżko. Hmm, może włączymy telewizor, bo udało się znaleźć te kanały. To będzie fajnie. No, zabieram się za robotę, bo kurczę, im dłużej, tym gorzej. Pierwsza nocka na naszym najnowszym jachcie jest za nami. Spało się super, jest bardzo dużo miejsca na łóżku. Pooglądaliśmy chwilę telewizję, tak jak mówiliśmy, wszystko działa poprawnie. A teraz jesteśmy już na jeziorze, wypłynęliśmy sobie z przystani. Zmierzamy w kierunku jakiejś kei, gdzie będziemy mogli zatankować wodę, bo tego jeszcze nie mamy. A musimy przetestować, sprawdzić nasz boiler. No, wodę mamy w sumie, ale nie za dużo tej wody jest. I chcemy to zrobić tak, żeby do pełna ją zatankować, sprawdzić boiler, czy dobrze grzeje, czy wszystko jest w porządku. I później może jak się uda, to wypłyniemy sobie pozwiedzać trochę to jezioro na szlak papieski, bo też tutaj taki jest. Podobno jest tam pięknie. Zobaczymy. Może uda się to dzisiaj, a jak nie dzisiaj, to jeszcze tu będziemy trochę czasu, także pewnie, pewnie, pewnie to zobaczymy. A Arek co? Wypoczywa sobie na kanapie.
Ja będę leżał dzisiaj cały dzień. Nie wiem, jaki masz plan dnia, ja mam taki. Poleżę sobie, odpocznę, zrelaksuję się.
A ty mnie będziesz wozić.
No, a ja mam taki plan dnia, że chyba muszę napić się kawy, bo ja jeszcze nie wypiłam kawy. I ciężko bez kawy.
Luksusowo tu jest. I właśnie tak sobie teraz pomyślałem o tym, że popatrz. Tam mogą spać spokojnie w środku trzy osoby, bez problemu.
Mhm.
A tutaj, no popatrz. Przecież dwie osoby jak nic.
No.
No to dwie sypialnie.
Arek ma rozłożone nogi, nawet mu jeszcze miejsce zostaje.
Nie, no to mam tam miejsca. Ja tu, tu spokojnie... No czekaj. No dwa, dwumetrowy człowiek się tu położy, bez problemu, także... Fantastycznie, no, no popatrz, no normalne łóżko. W ostatnim hotelu, w którym żeśmy spali, to nie wiem, czy tak, pamiętasz, takie było, nie?
No.
No, no to tak, takie gdzieś łóżko było. Myślę, że tak sto dwadzieścia centymetrów to tu jest spokojnie.
Mhm. Na pewno się bardzo wygodnie siedzi. A pewnie jeszcze wygodniej leży. Na razie nie miałam okazji sprawdzić, bo Arek cały czas zajmuje kanapę.
<laughs> Łódkę z bliska to wam jeszcze pokażemy co jak, tylko nie wiem, czy w tym odcinku, czy w następnym, bo yy, no co, chcielibyśmy trochę odpocząć i popływać. Znaczy ja odpocząć, Agata popływać. <laughs>
No, to ruszamy w drogę.
To, to ruszamy.
Dowiozłam Arka na pierwszy przystanek. Opowiadaj, co ty tutaj robisz na tym swoim urlopie.
Jesteśmy na jeziorze, które nazywa się Białe w Augustowie i tam w oddali widzicie fotel papieski oraz kamień z tablicą. Upamiętnia to miejsce pobyt Jana Pawła drugiego, który był tutaj w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym, oczekiwał na rejs statkiem w tym miejscu i wspominał, za młodych lat pływał na kajaku. Nie wiedzieliśmy, że to miejsce tutaj znajduje się. Fajnie przypłynąć, fajnie zobaczyć, fajnie poznać trochę historii. A tu w oddali, zobaczcie, jest taki luksusowy port, a ta brama, jak się zamknie, to tworzy takie koło jak w statku, koło sterowe do sterowania dla kapitana. Fantastycznie, no, prestiżowo.
Bieszczady są piękne, ale zobaczcie, jak tutaj też jest pięknie. O, a tutaj sobie pływa łabędź. <laughs> Chyba mu gorąco. To jest śluza. U nas takich atrakcji w Bieszczadach nie ma. Ale myślę, że przetestujemy i sprawdzimy, jak to jest w takiej śluzie się znaleźć.
Z tej śluzy to na inne jezioro się dostajemy.
Tak. Pamiętasz, jak ono się nazywało?
Mm, nie pamiętam, jak się nazywało. Jesteśmy w tej chwili na jeziorze, które nazywa się Białe cały czas. I dopłynęliśmy do jego końca. I tutaj mamy śluzę. Tam jest numer telefonu podany. Nie wiem, jak to działa, bo nigdy nie mieliśmy wcześniej okazji testować. Może się dzwoni?
Chyba się dzwoni i trzeba to zgłosić, że chce się przepłynąć tą śluzą.
Na pewno się będą z nas śmiali na YouTubie, że nie wiemy.
Zobaczcie, jak płytko jest przy takiej śluzie. Ile tutaj mamy metr głębokości?
Metr, no, no widać już, nie?
No widać, tak. Ciekawe, ile tutaj telefonów leży. <laughs> Zaraz przy śluzie znajdują się takie piękne apartamenty. Nie wiemy, czy to hotel, czy domki prywatne. No na pewno widoki będą z tego miejsca przepiękne, bo to chyba jeszcze stan surowy. Jeszcze nie jest gotowy na wynajem. Ale zobaczcie, jak piękne tutaj są widoki. Przepływamy teraz z Jeziora Białego na Jezioro Necko i takim wąskim kanałem się płynie. Jest ograniczenie prędkości do sześciu kilometrów na godzinę. Trzeba być bardzo ostrożnym, bo przepływają tutaj te statki
Żeglugi Augustowskiej.
żeglugi augustowskiej. Właśnie te między innymi, które, na którymi pływał Jan Paweł drugi pomiędzy jeziorami augustowskimi. Mijamy się teraz ze statkiem. Płynęliśmy do kolejnego kanału, aby zatankować wodę. Dzisiaj cały dzień pływamy. Arek to się cieszy jak dziecko. Pokażemy wam, jakie ma turbo. No, Arek, pokaż, co tutaj się dzieje, jaką to ma moc. Tylko tak, żeby mnie za burtę nie wyrzuciło.
E, włączymy tutaj dwa wskazania. E, tutaj mamy tak. No to zużycie paliwa w tej chwili jest dwa litry na godzinę. Prędkość prawie pięć kilometrów na godzinę. Może usiądź sobie tam, żebyś nie wypadła z łodzi, a ja tu przygazuję lekutko. Taki start jak ze świateł zrobimy, dobra?
<laughs> No.
Samochodem. <laughs> Tylko się nie przewróć. Gotowa?
Tak.
O, hamowanie też ma niezłe.
No, to mniej więcej to...
Bardzo dużo.
Tam nie, nie, nie widziałem dokładnie, bo się skupiałem po prostu, żeby w nic nie wpłynąć.
osiemdziesiąt było.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt litrów, nie? No to, no to wciąga trochę, nie? Na pełnym gazie. I prędkość ile była? sześćdziesiąt? siedemdziesiąt?
Oj, nie, nie wiem.
Ale jeszcze będziemy robić może testy śrub, żeby była jeszcze szybsza. Tak, żeby dziewięćdziesiąt płynęła na godzinę. Także jest fantastycznie. No, co mogę powiedzieć? Jesteśmy zachwyceni tą łodzią. Łódź to jest naprawdę petarda, a jeszcze większa petarda jest Stocznia Teksas, ponieważ e, to jest łódź piąta, którą kupowaliśmy jako, jako nową jednostkę, więc mamy troszeczkę porównania, mamy troszeczkę rozeznania, jak to może wyglądać w innych stoczniach, taki odbiór, co, jak, jaka może być obsługa, jaka może być współpraca. Więc jeśli chcielibyście kupić łódź, może o tym myślicie, może szukacie czegoś, na pewno możemy polecić stocznię Teksas, ponieważ jest to już druga, nie przypadkiem jednostka właśnie ze stoczni Teksas. Poznaliśmy poza szefem, poza panią Anią, która koordynuje współpracę z klientami, poznaliśmy wielu innych wspaniałych ludzi, pracowników stoczni Teksas. Poznaliśmy głównego mechanika, poznaliśmy elektryka, poznaliśmy wspaniałego pana, który jest na wydaniu łodzi, poznaliśmy obsługę, która zajmuje się polerowaniem, czyszczeniem, dopieszczaniem wszystkiego. Poznaliśmy cudowną panią, która szyła wspaniałe cabrio, które tutaj mamy i wszystko, wszystko, o co poprosiliśmy, wszystko, wszystkie życzenia, jakie mieliśmy odnośnie tej łodzi, nawet zmiany i takie rzeczy, których Teksas nie robi, wszystko dla nas zgodnie z naszym życzeniem zostało zrobione. Także możemy tylko podziękować bardzo uprzejmie właścicielom, ale także całej, całej wspaniałej załodze, wszystkim pracownikom Stoczni Teksas za naprawdę świetnie zrobioną robotę. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Nie mówimy, że to ostatni nasz zakup, bo to nigdy tego nie wiadomo, bo ta łódź wcale nie była planowana. Nie było w planie zakupu tej łodzi, a wyszło tak, że, że, że jesteśmy właścicielami tej łodzi. Także być może jeszcze kiedyś będziemy tutaj na tym jeziorze testować kolejną naszą jednostkę. Tego nigdy się nie wie. Ale podsumowując, jeśli wy macie w planach, szukacie łodzi, wybór jest w Teksasie bardzo szeroki, więc skontaktujcie się z właścicielami.
Polecamy taką współpracę, bo jakość wykonania jest naprawdę fantastyczna, jest dbałość o szczegóły, wszystkie elementy składowe na ten jacht są naprawdę, bo ja już przejrzałem wszystkie części, naprawdę najwyższa półka. Tu nie ma, tu nie ma żadnego oszczędzania. Tu jest wszystko tak, jak ma być, wszystko działa, wszystko pracuje. Jacht został wykonany na czas, w terminie, w tym, co się umawialiśmy. Nie było żadnego poślizgu. To jest bardzo ważne, bo nie wszędzie tak jest. No, mamy stałą opiekę, wszyscy są pod telefonem, jak czegoś nie wiemy, odbierają, yy, tłumaczą nam wszystko, poświęcają czasu ile trzeba. Fantastycznie, fantastycznie. Ja jestem zachwycony. Płyniemy dalej.
Po całym dniu pływania znaleźliśmy restaurację. Tak jest luksusowo, nie ma tego w Bieszczadach. <laughs> Idziemy coś zjeść, szukamy miejsca do zacumowania, no i obiadek. Och, myślę, że spokojnie całą porcję każdy zje. Maszyna zaparkowana, kurczę, tak to można żyć. Zobaczcie, wychodzę sobie z łódki, idę sobie prosto do restauracji. Tego w Bieszczadach nam brakuje. No naprawdę tutaj to jest inny klimat, nie nasze dzikie Bieszczady. Chociaż i takie kochamy. Obiadek był pyszny, pojadłam sobie jak dzik, nawet deser był. Także brzuszek pełny, można zabierać się za robotę. Mamy teraz ładowanie łódki włączone. Zatrzymaliśmy się w porcie. Dzięki uprzejmości tutaj Bosmanowi udało nam się podłączyć do prądu, aby doładować akumulatory. A potrzebujemy doładowania, bo będziemy testować prysznic. Dzisiaj włączamy boiler, woda zatankowana do pełna. No i jak testujemy wszystko, to wszystko, więc i prysznic. Zobaczymy, czy ciepła woda działa poprawnie. Jak nie, no to będzie zimny prysznic. <laughs> Ale myślimy, że wszystko będzie ok. Czekamy, żeby się doładowały akumulatory, a potem zabieramy się za dalszą pracę. Patrzcie, jakie mamy wielkie bakisy w tej łódce. Arek cały wszedł. Chyba mu się tam spodobało, bo już siedzi tam pół godziny.
No co, patrzę, co tu mamy, nie? Oj, mamy butlę gazową, Tutaj jest gaz, możemy gotować sobie. Tu mamy boiler na wodę. Tu mamy taką przetwornicę wielką, co sobie Agata kawę robi na jeziorze. To to było na pierwszym miejscu wyposażenia.
No.
Musiała być taka przetwornica, żeby Agata kawę na jeziorze mogła zrobić, bo by usnęła za kierownicą.
Kawa musi być.
No.
Kawa to podstawa.
A ja tu patrzę, jak to w tym bojlerze yy, zrobić, bo teraz się nagrzewa woda, żeby się nagrzała mocno, a nie trochę, tylko mocno. I nie wiem, którym to pokrętłem trzeba pokierować. Ale próbuję.
Tam jest jakieś pokrętło jeden, dwa, trzy, cztery.
No jest. No to może to jest to. No bo, no bo co by to było innego? Tylko nie wiadomo jak to. A tak tu... Hmm. No nie wiem, no dam... Dam na cztery. Jest pięć maksymalnie, dam na cztery.
Spacerujemy sobie po okolicy, póki nasza łódka się ładuje. Nagrzewa się ciepła woda. Boiler jest super, już zaczyna lecieć letnia woda. Jeszcze troszeczkę musimy poczekać, aby nagrzała się na sto procent. Producent mówi, że będzie woda się utrzymywała sto dwadzieścia trzy godziny, także to pięć dni będzie. No to porządny, porządny boiler. Nie ma tutaj żartów. Przetestujemy, będziemy na pewno z tej wody korzystać. Myślę, że szybciej wykorzystamy ją niż przez te pięć dni. No ale mm, to ważna sprawa, jeżeli chodzi o boiler, o ciepłą wodę, że tak długo ta temperatura się utrzymuje. My sobie tutaj oglądamy, jakie są jednostki. Za mną restauracja, w której jedliśmy obiad. To jest naprawdę super, że można sobie taki obiadek zjeść podczas pływania, spłynąć. Tych restauracji tutaj jest trochę, a tą akurat, w której my byliśmy, na pewno polecamy, bo było bardzo smaczne jedzonko i na pewno tutaj jeszcze wrócimy. Oczekując na naładowanie jeszcze pooglądamy, co tutaj, jak, jakie inni ludzie mają jednostki, jak tutaj jest na kei. I co? Uciekamy, kończymy ten odcinek. Zapraszamy Was do oglądania kolejnych. Subskrybujcie kanał, dziękujemy, że nas oglądacie, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jeśli Wam się nasze odcinki podobają i do zobaczenia.
V I P Jacht Solina.